Manga Jak tropikalna rybka tęskniąca za śniegiem ujęła mnie okładką. Uwielbiam rybki, oceanaria. Opinie, które słyszałam, też były pozytywne. Raczej nie kupuję mang shoujo ai, ale postanowiłam zrobić wyjątek. Manga opowiada o młodej dziewczynie, Konatsu, która przeniosła się z Tokio do małej miejscowości nad morzem ze względu na pracę swojego ojca. Wyjeżdża on za granicę, a dziewczyna przenosi się do rodziny, a zarazem do nowego miasta i do nowej szkoły. Dziewczyna czuje się samotna, ale w szkole trafia na Honami, spokojną i cichą dziewczynę, która ma opinię ideału. Jednak Amano odkrywa, że ten ideał jest raczej nieśmiałą dziewczyną. Chcąc ją poznać lepiej i zaprzyjaźnić się, wstępuje do prowadzonego przez Honami klubu oceanicznego. Moje wrażenia po lekturze? Przeurocza, spokojna i ciepła manga. Kreska również jest bardzo ładna i delikatna. Ma kolorowe strony, śliczną obwolutę, dużo kolorowych stron. Ogólne wrażenie: chcę na pewno kupować dalej. Manga ma zakończyć się na dziewięciu tomach. Mam na razie pierwszy tom, ale kolejne kupuję na pewno. Ale na Yatta Reader, czyli w wersji elektronicznej, bo jak wspominałam, nieraz półki nie są z gumy. Brakuje mi tylko rysunków spod obwolutu w elektronicznej wersji. Szczerze polecam, dziewczyny są przeurocze, morskie stworzonka także. Przy lekturze poczujecie się jak otuleni ciepłą kołderką w zimowy dzień. Jeżeli chcecie się zapoznać z tym tytułem, to macie okazję, bo chętnie wyślę wybranej osobie ten tomik, ponieważ kupiłam już pierwszy tomik też w wersji elektronicznej. Wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał na YouTubie i napiszecie w komentarzach poniżej, że chcecie poczytać tą mangę, a ja wybiorę szczęśliwca. Pozdrawiam i życzę szczęścia. Pa!